Site jest i...
Pa!
Nice!
Co ja robię?
Pięknie. Nie. Jest. Nice.
No pa! No.
Nice! Jest tu.
Leżysz tam do spania.
No.
No pa!
Nice!
Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a dziś, moi drodzy, niesamowity materiał duo. Wraz z sąsiadem sprawdzimy swoje umiejętności i możliwości grania na Sandstone. Niedawno go nie było na naszym kanale i, moi drodzy, jest z nami sąsiad. Siemanko, sąsiad.
Siemanko, witam. Lecimy oczywiście, widzowie, tutaj na oponentów, żeby ich wyklikać, wypykać.
I ogólnie, żeby wygrać.
Jest za site'em jeden.
Ja znajduję, co?
Tak.
To side'em, co? Czekaj. Poszedł nade.
Można i do.
Do prawej jest. Gdzie tam lecisz? Za side'em, po side'em w sumie.
Czekaj, czekaj.
Long, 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 mało ma, do prawej.
Nice i long.
Amo nie ma. Ma 3 HP.
No nie, no nie siedzi.
Nice try, nice try. No, ja jakbyś ugrał to jeszcze, to ja bym ci chyba stopy całował.
Nic.
<laughs> Tak mi się wydaje, ty.
Nie no. Wystarczy odcinek na YouTube'a.
No dobra. Słuchaj, podejdziemy na szybkości coś? Mamy pompy.
Można. Nie wiem, po co to kupuję właśnie.
Dobra, to ja
Jest tu.
Leżysz tam do spania.
No.
Ja plantuję, pa, jaka szybka akcja.
Short. Plantuj.
Dobra, chodź ten.
Jest.
Papsy, co? <laughs>
O ku. Jest na blisko.
Short. Ha. No pa.
Nice. Ja go strzeliłem też, w ogóle nie wiem, czy mnie spowolniłem.
Weź sobie.
Nie mam nadzieję.
No bardzo możliwe, sąsiad, ale słuchajcie, tak się gra z pompy. Pamiętajcie, widzowie, dopingujcie nas i wpadajcie, moi drodzy, na kanał sąsiada. Sąsiad, w ogóle zauważyłem, że suby ci przybyły.
Dopingujcie nas, ale nigdy w życiu nie pingów.
Dokładnie. Dzięki, sąsiad, za to, że będę miał znowu analizowany film.
No. <laughs> Zapomniałem, że tak działa.
<laughs>
Jest <laughs> I walimy się.
<laughs> Long. Ty. Dobra, lec tam, chodź.
Lecę wysoka.
Plantuj, co? Short, plantuj. Plantuj, plantuj.
Nie. Jest. Nice.
No pa! No pa, co robię, ty?
Nice! Pięknie!
No słuchajcie, widzowie.
Po co plantować, jak tu czyścić można? Znaczy no ty.
Słuchajcie, ja... No słuchaj, gramy razem w drużynie, sąsiad, więc wszystkie wzloty i upadki robimy razem.
<laughs>
Pamiętaj, od serduszka.
Ale teraz mam nadzieję, że zlot razem zrobimy później.
No oczywiście, że tak. O, pan, ale ten sam pomysł mieliśmy, ty.
Dobra, ja tu lecę na pełnej.
Aha! Chłop był i nie ma, ty.
Short.
Dałem palaka ogólnie tam. Short mogę dać smoka, co? Gdzie będziemy się wychylać. Dobra, dałem smoka na zetkę.
Elo. Odcięci jesteśmy. Ej, no nie, tam Polaka dałem.
Ty, co? Halo? Nie strasz mnie. Short, zetka.
Może apsy być. Tak? Nie, short. No i leciał.
Dobra. Idę w side grać, co?
Zetka.
Ta. Long.
Nie, long.
No chłop to już miała psychy.
Idę po niego.
Ło, jeszcze banie dostał, ty.
O, nice. Pięknie.
Chłop do spania tam się kurka wodna złożył.
<laughs> On się schował, żeby nikt go nie dopaść, a tutaj.
<laughs> Ej, wiesz co mi się wydaje, że on tam na tym longu za tymi boksami to on chciał ten, przed paką się schować, ty.
Mi się wydaje, że on tam paczki dostał. <laughs>
<laughs> Bez kitu, ty.
I już nie miał co zrobić. To... O, jest short. Idę po niego w ogóle. Bez konsekwencji.
Aha. No nie.
Elo, mam cię.
8 HP ma gościu w sajdzie. Miałem tylko Glocka, pozdro. 8 HP ma w sajdzie.
Aha.
Nice try.
Timing is all i tyle.
Ta, wiesz, ja w ogóle mi się...
I się pałę.
Ej, mogę dać ci ten, kała chcesz? A, okej.
Już mam.
No dobra, kolego.
<laughs> Mogę boosta dać na midzie.
Nie, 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 bo ja mam pompę, wiesz, a w ogóle chyba ten mecz sobie polecę pompą, skoro tak dobrze idzie.
A.
Znaczy, przynajmniej połowę pierwszą, bo ogólnie w tej połowie to pobiegłem na gościa z Glockiem, nie?
Kurde. Obity.
Gdzie?
Na szorcie.
Ta, słyszę. Short jest cały czas. Wiesz co? Palę zetkę. O nie. O, dobra. Mogło być. Wiesz co? Dam smoka na longa. Side jest.
Side jest i...
Pa!
Nice!
Co ja robię?
Pięknie.
Matko jedyna!
Kurde, long. Chciałem powiedzieć, kurde.
I long, jakie info, kurde.
<laughs>
Opóźnione. Matko!
Wygramy już na raście, a ja... Long!
<laughs> O kurde.
Long jeszcze.
Widzowie.
Abi, pomóż. Biją mnie.
O nie, dobry flash. Dobry flash, kumpel.
Mam mało. O, żyje. Dobra. Dobra, palmy ich tam i dobrze się bawmy. Nice.
Plantuj. Plantuj, plantuj.
Patrzysz mi longa? Nie, short jest.
No dobra. Ja tu jakiś jestem wcelowany w shorta.
Short, short.
Jest short cały czas.
Niemożliwe.
Na piksel. Ten. O, jest short cały czas. Shorta poszedł.
Dobra.
On ma 100. Wiesz, że paka nie jest na ciebie, jak pójdziesz na zetkę. On jest w sajdzie.
Wiem.
Dawaj, z życiem. Smoka masz.
Dlaczego to? Kurde! Jeszcze miałem czas.
No, sąsiedzie, powiem tak.
Miałem wszystko.
No mastermind byłbyś dobry, ale gościu...
No patrz, czekaj.
Ty!
Elo! I co? I co tak dużo robi?
Nie no, jazda, jazda sąsiad.
No tak. Dobrze.
Nie no, słuchajcie widzowie.
Na czas.
Chłop ma większy mózg niż ja iPada, nie?
2, 2, 4, pozdrawiam.
Ale słuchaj, każdy wie, że numer to kłopoty.
Dobra, i do plecy. To logo, one bite. Po prostu.
O, bez kitu.
On oddaje mi. Change.
Co zmienić ty, kolega?
Coś pisze.
Se ustawienia zmień.
Zmień się, nie chcę, żebym się zmienił. Dobra, lecę plecy.
Po głowie chyba.
O, drugie wejście. Dwóch drugie wejście.
Mam 50 HP, nie?
Trzymaj ich tam.
Próbuję, mam 50.
O, umieram.
Fu, umieram, fajnie.
Jest! Zabiłem.
O Jezus.
Jest i kuchnia, kuchnia.
Apsy.
Skoczył ci pod sajtem.
Ta, wiem.
Dobra, to ja mam tutaj go.
Chyba plan... No idź od pleców. Side.
Nie, side do lewej.
Weź go tam, bo ma duale.
Nie mogę, nie mogę.
Luo!
Naj.
Jak ja robię, ty?
Nie chciałem bomby dostać z dupy, bo bym się wkurzył. Lekko.
No, ja wiem, sąsiad, że ty to masz czasem tak, że jak dostaniesz bombę...
Ja to przeżyłem mocno, bo to moja gra ukochana Standoff 2.
No, słuchaj, my tutaj mamy... Słuchajcie, widzowie, nawet mamy kozy z tego samego eventu. To jest w ogóle fenomen, nie? A dostałem.
Właśnie, kurde. A fajnie, jakby nam trafiło takie same.
No, w sumie fajnie było, ale zawsze możemy kupić. <laughs>
<laughs> No jak wyjdą, kurde, jak ceny będą z nocnika, to...
To będzie lipa.
Ała. No, mam pozycję mocną.
Ło, elo.
Nice.
Chłop to się przeżegnał, nie?
Gdzie on był? Under?
Nie, a na party. Wiesz co, fleszuje longa?
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Jest kuchnia u mnie.
Ta. Leć tam na niego.
Okej? Leży.
Brawo, sąsiad!
Dobra.
Ale lecimy w tym meczu, słuchaj ty.
Pięknie.
7-2? No słuchajcie, no Habi sąsiad to chyba najlepsze duo w Europie.
My lecimy po Mastera, kurde, bo... I później po Elitę, jak się uda.
Karta drobi? Nie.
Co on po polsku pisze?
Nie. My tutaj drobiu nie jemy, kolego, ty. Coś tam drobi, ty. Ty chłop w oknie siedzi, się patrzy, nie? Nie drób! <laughs> Nie wierzę, sąsiad.
Jest okno.
No wiem.
Jest drugie wejście. Fleszuję ci tam.
No wiem. O, dostałem biało, ty.
No, mówiłem, że ci fleszuję. Okno jest.
Chodź tutaj! A! Minus 26. <laughs> Apsy dwóch, znaczy kuchnia.
Ole lipa.
No. Wyglądał jak listonosz padł.
Wiedziałem, że tu będzie.
Ej, wiesz co?
Za plecy robił.
Ej, wiesz co, ty tam... Ej, ty tam masz klacza, a ja ci mówię jakiś listonosz padł, nie?
Jak on nazywa?
Pozdro.
<laughs>
<laughs>
Pozdro, nie stresuj się. Listonosz padł, trzyma za ciebie kciuki.
Ej, to dobre, ty. Ja sobie to gdzieś zapiszę w notatniku, ty. Moja, to będzie złota myśl. No to dobry granat, Habi.
Dobra, patrzę okno.
Apki.
Boję się śmierci.
Nie bój się. Apki.
Leży?
Nice, jeszcze tutaj jest.
Halo? Tutaj to?
No tutaj, zaznaczyłem. Już kuchnia. Smokuję. Tak, musisz tam go. Musisz.
Widziałem go.
Under.
Aha.
Ta. No pa.
Nice.
No słuchajcie widzowie, tak wygrywa najlepsze duo w Europie, moi drodzy.
Pięknie. Esunia.
Oczywiście na YouTube 8 do 3 na goldy niby, ale moi drodzy, zawsze wiecie, że te rangi na duo gdzieś odbiegają od tego, co jest, moi drodzy, na matchmakerze. A my zgarniamy plus 22, sąsiedzie.
Właśnie. Plus 21 jest awans do Rangera z powrotem. Także jest dobrze.
Ty! Mi brakuje 10 do levelu do Mastera, więc moi drodzy, zapraszamy was już za niedługo na kolejny odcinek, oczywiście z meczu z sąsiadem z duo.
O!
A wam dziękujemy, wbijajcie do sąsiada na kanał i hejka!
Siemano.